Dzień dobry. Chciałabym Wam wszystkim podziękować serdecznie za to wyróżnienie. Jest to dla mnie niezwykle miłe. Jest to także duże zaskoczenie, ponieważ naprawdę nie spodziewałam się, że mnie akurat możecie wybrać na jednego ze swoich ulubionych wykładowców, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że jestem dość wymagającym nauczycielem, o czym świadczy między innymi najbliższa poprawka dziewiątego września. Ale mam nadzieję, że dzięki temu zyskacie, a nie stracicie i po to właśnie to robię. Semestr, który prowadziłam ostatnio i moduł na temat surowców, produktów, półproduktów polimerowych, biomateriałów z Wami, był, muszę przyznać, bardzo dla mnie interesujący, ponieważ rzadko się zdarza, żeby studenci tak żywo reagowali, żeby prowadzili ze mną dyskusję, a nie był to tylko mój monolog, monolog wykładowcy. Jest wśród Was duża grupa osób naprawdę żywo zainteresowanych tym tematem i odnoszę wrażenie, że wielu z Was naprawdę wie, po co przyszło do tej szkoły. To bardzo cieszy. Zatem nie muszę Wam tłumaczyć, że moduł, który prowadziłam dotyczący surowców, półproduktów, produktów polimerowych do wytwarzania kosmetyków jest z punktu widzenia przyszłego technologa kosmetyku bardzo istotny. Wyobraźcie sobie, że ktoś, kto próbuje nauczyć się czytać i pisać, nie zna alfabetu. Czy dobrego kucharza, który chce stworzyć wspaniałą potrawę bez znajomości składników, z których tę potrawę będzie robił. No jest to dość trudne chyba. Ja coś na ten temat wiem, ponieważ także w swoim życiu zawodowym, po tym, poza tym, że jestem wykładowcą i opiekunem magistrantów czy doktorantów, także zajmuję się wytwarzaniem nanomateriałów między innymi, czy też materiałów metodą druku trzy D. I wiem, jak ważna jest znajomość właściwości fizykochemicznych składników, z których wytwarza się ten materiał docelowy o zadanych właściwościach i zastosowaniu. Jest to naprawdę bardzo ważne. Mam nadzieję, że macie taką świadomość i najbliższy egzamin poprawkowy dotyczący surowców napiszecie już bardzo dobrze.
Mam taką nadzieję. Um, obiecałam sobie, że w tej krótkiej wypowiedzi y, przybliżę Wam troszkę moją sylwetkę zawodową. Otóż y, jestem y, z zawodu chemikiem między innymi, ale także inżynierem materiałowym i mikrobiologiem. Wszystkie te kierunki bardzo się ze sobą łączą i są mi naprawdę potrzebne. Byłam związana dość długo z uczelniami technicznymi. Do dzisiaj właściwie tak jest, ale jedna uczelnia wywarła na mnie olbrzymi wpływ. Jest to Wojskowa Akademia Techniczna, w której trafiłam na wspaniałych pedagogów, profesorów, od których bardzo wiele się nauczyłam, którzy podsyłali mi, podrzucali mi bardzo dobre tytuły książek. Nie zmuszali, a zachęcali do nauki, choć niektórzy z nich na przykład zmusili mnie do samodzielnego myślenia w bardzo specyficzny sposób. Kiedyś byłam zła, a dzisiaj naprawdę chylę temu czoła i jestem za to bardzo, bardzo wdzięczna. Taką chyba najistotniejszą postacią z tej uczelni jest pan profesor Józef Żmija, już dzisiaj nieżyjący, który był moim promotorem pracy doktorskiej. I mogę powiedzieć, że oboje byliśmy, jesteśmy nadal, mam nadzieję, wielkimi fanami pani profesor Marii Skłodowskiej-Curie, która w moim życiu ciągle gdzieś mi towarzyszy. Bardzo cenię jej twórczość, mam bardzo dużo książek, biografii na jej temat. I w momencie, kiedy jest mi trochę trudniej, kiedy mam gorszy czas, sięgam do jej cytatów. Jednym z takich cytatów jest ten, który Wam za chwilę przytoczę. Nie wiem, czy można to nazwać mottem życiowym, ale z pewnością jest to coś, co jest dla mnie bardzo ważne, zwłaszcza wtedy, kiedy mam ochotę zejść z obranej przeze mnie trasy. A brzmi on tak. Nikomu z nas życie, zdaje się, bardzo łatwo nie idzie. Ale cóż zrobić? Trzeba mieć odwagę i głównie wiarę w siebie. W to, że jest się do czegoś zdolnym i że do tego czegoś dojść potrzeba. A czasem wszystko pokieruje się dobrze. Wtedy, kiedy najmniej się człowiek tego spodziewa. Jest to cytat z listu, który Maria Skłodowska-Curie napisała do swojego brata w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, więc bardzo, bardzo dawno temu, a jednak dla mnie nadal aktualny bardzo. Więc jest to taki cytat, który często mi pomaga. Czego ja Wam mogła życzyć na koniec Tej wypowiedzi? Przede wszystkim konsekwencji w działaniu, bo to bardzo ważne. Przede wszystkim tego, żebyście robili w życiu to, co kochacie. Żeby wasza praca była waszą pasją. Wówczas naprawdę życie staje się dużo prostsze. Dużo chętniej wstajemy do tej pracy, dużo chętniej się rozwijamy. A jeśli chodzi o pieniądze, uważam, że jeżeli ktoś robi to, co kocha, to zwykle robi to dobrze i zwykle bardzo się temu oddaje. I prędzej czy później znajdzie się ktoś, kto to dostrzeże i te pieniądze się pojawiają. Ja mam to szczęście, że robię w życiu to, co lubię, to, co jest moją pasją i jeszcze mi za to płacą. Naprawdę bardzo lubię być wykładowcą, nauczycielem. Bardzo lubię wytwarzać nowe rzeczy, nowe materiały, tworzyć, projektować. Jest to niezwykłe. Moja praca dla mnie każdego dnia przynosi mi coś nowego. Nie jest nudna i powoduje, że chce mi się żyć. Nawet kiedy czasem sprawy prywatne nie przebiegają do końca tak, jakbym tego chciała.